Cześć, z tej strony Kuba, witam serdecznie na kanale prorowery.pl. Zanim przejdziemy do materiału, już tradycją filmów ubiegłych, zapraszam już teraz serdecznie do subskrypcji. Ten wykres pokazuje nam bardzo konkretnie, że <laughs> większość osób, które nas ogląda, nie jest subskrybentami naszego kanału, dlatego już teraz serdecznie zapraszam do subskrypcji. Przejdźmy do materiału. Kontynuujemy serię filmów o rowerach bardziej budżetowych na każdą kieszeń. Dzisiejszym naszym bohaterem będzie rower Romet ORKAN M. Jest to oczywiście rower crossowy, koła 700C i wszystko to, czym charakteryzują się rowery crossowe, jest tu obecne. Najpierw omówimy sobie specyfikację, potem porozmawiamy o cenie, a na końcu zobaczymy, dla kogo jest to rower. A więc zaczynamy. Przejdźmy sobie przez specyfikację najpierw. W pierwszej kolejności amortyzacja. Mamy tutaj amortyzator, jest produkowany przez zewnętrzną firmę dla Rometa. Mamy oczywiście 63 mm skoku. No i więcej tutaj o nim nie powiemy. Jest to po prostu amortyzator sprężynowy z ustawieniami już fabrycznymi, tak jakby wstępnie predefiniowanymi. Jeżeli chcielibyśmy coś zmienić, musielibyśmy to troszkę rozebrać i na przykład wymienić sprężynę na twardszą. Więc tutaj mamy takie właśnie rozwiązanie bardziej korzystne dla osób, które nie chcą ustawiać amortyzacji, nie chcą nie wiadomo czego robić z tym amortyzatorem i w ogóle z samym rowerem i potrzebują jak najprostszego rozwiązania. Jeżeli chodzi o napęd, mamy tutaj napęd Shimano 3x7. Za przednie przełożenia odpowiada przerzutka Shimano Tourney, za tylne przełożenia odpowiada przerzutka Shimano Altus. Hamulce, tutaj bez szału mamy hamulce oczywiście mechaniczne i mamy hamulce typu V-brake. Największym plusem rozwiązania w ogóle jako V-brake'ów jest to, że mamy niższą masę roweru. Hamulce tarczowe są dosyć mocno cięższe. W zastosowaniach tego roweru, o których za chwilę, takie rozwiązanie w zupełności wystarczy. Idziemy dalej. Koła. Oczywiście mamy tutaj, tak jak w trekkingach, rozwiązanie 700C albo inaczej 28 cali. Mamy te koła wyposażone w opony D-Stone 700x42. Więc mamy typowe właśnie w krosówkach, które możemy spotkać, szerokość opony. Bieżnik jest bardziej miejski niż terenowy. Mamy tutaj taki środek płaskiego profilu bardziej, a boki mamy już kostkowane, tak jakbyśmy rzeczywiście gdzieś znaleźli się już w jakimś terenie większym. To te klocki także pozwalają nam jechać dalej do przodu, także dbają w ogóle o zakręty. Kiedy wchodzimy w zakrętach, te klocki oczywiście dają nam podparcie. Pozostałe komponenty pochodzą oczywiście ze stajni Rometa. Przejdźmy do ceny. Warto wspomnieć, że mamy przed sobą najtańszy wariant Rometa Orkana. A więc Romet Orkan M kosztuje 1449 zł. Co za to dostajemy, już wiemy. W związku z tym, że jest to najniższy model, mamy także te dolne widełki specyfikacji w ogóle rowerów crossowych. Przede wszystkim tutaj tracimy możliwości, jeżeli chodzi o amortyzację względem wyższych modeli, bo rzeczywiście one zwykle mają jakieś systemy i możliwości personalizacyjne, nawet naprężenie wstępne sprężyny już jest jakimś rozwiązaniem tutaj personalizacyjnym, pozwalającym nam na dostosowanie pracy amortyzatora pod siebie. No ale z drugiej strony te 63 mm skoku to nie jest dużo, tutaj aż tak dużo nie wyczarujemy jak w rowerach cross country, albo tym bardziej w rowerach trailowych czy enduro, gdzie im więcej skoku, tym te ustawienia mają o wiele większe znaczenie. Z drugiej strony, jeżeli ktoś szuka roweru najbardziej prostego obsługowo, no to to jest to, prawda? Tutaj no naprawdę, żeby coś zmienić, musimy to rozmontować, ale zakładamy, że nie będziemy chcieli tego zmienić raczej, z racji tego, że mały skok i rozwiązanie tutaj zastosowane w zupełności nam wystarczy, do czego ten rower jest przeznaczony. Jeżeli chodzi o kwestię napędu, no to właśnie powiedziałem, że mamy te dolne widełki, no nie do końca, no bo jeszcze mamy niżej. Moglibyśmy pójść w turneja z tyłu w ogóle, prawda? Mamy Altusa, nie jest naprawdę źle. Większość producentów właśnie w tych dolnych widełkach wszędzie tłucze tego turneja z tyłu. Tutaj nie mamy tego rozwiązania, mamy tutaj fajną przerzutkę Shimano Altus. Jest naprawdę ona spoko. Stój. Jest naprawdę spoko. W wypadku Orkanów, bo nie tyczy się to rowerów crossowych innych producentów, też niestety tracimy tutaj regulowany mostek przy kierownicy. Zwykle on się znajduje w modelach Orkanów wyższych, bodajże z tego co pamiętam od trójki w górę, z tego co pamiętam. Tutaj niestety tego rozwiązania nie mamy, możemy je sobie ewentualnie właśnie w Romecie, także w naszej sieci sklepów prorowery.pl możemy sobie takie rozwiązanie ewentualnie z czasem dokupić i wymienić. A więc jeżeli mamy do wydania 1500 zł i to jest nasza górna, naprawdę definitywnie górna granica, nic lepszego na rynku w tym momencie od Orkana M tak naprawdę moim zdaniem nie znajdziemy. Możemy znaleźć owszem podobne cenowo rowery, ale z na pewno niższą specyfikacją niż to, co tutaj mamy. Oczywiście w tej cenie już też warto wspomnieć, mamy dożywotnią gwarancję na ramę. Mało producentów może nam to zagwarantować w tym przedziale cenowym.
No i na koniec powiedzmy sobie oczywiście o osobach, do których ten rower jest skierowany. Znowu, tak jak w wypadku wcześniej omawianego Ramblera, naszym głównym celem jest tutaj cena, a więc będzie to jedyny rower, jaki posiadamy w arsenale. Rower, który ma nam służyć do wszystkiego. I tak jak też powiedziałem przy Ramblerze, tak też powiem tutaj, że głównym takim wyznacznikiem będzie teren, w którym mamy się poruszać. Z racji tego, że mamy rower crossowy, tutaj ten teren nam się bardzo mocno równoważy. Będzie to najbardziej uniwersalny rower ze wszystkich, których omawiamy w tej serii budżetowej. Mamy tutaj opony, które zarówno poradzą sobie w terenie, ale nie będą nam przeszkadzały w mieście. Pozycja na tym rowerze jest taka, że jest ona pomiędzy właśnie tą pozycją na rowerze MTB, a na przykład na rowerze trekkingowym, a więc możemy zaatakować tym rowerem bardziej sportowo, ale także nie będzie nic stało na przeszkodzie, żeby tym rowerem poruszać się na co dzień. Pierwszą grupą osób, użytkowników będą ci, którzy szukają roweru uniwersalnego, roweru jak najbardziej do wszystkiego. Drugą grupą osób będą osoby, które szukają roweru do personalizacji. Tak jak we wcześniejszych rowerach crossowych wspominałem, tak i też tutaj są to rowery, które można naprawdę doposażyć wedle własnego wyobrażenia. Załóżmy, że mamy do wydania troszkę więcej na tu i teraz i chcemy ten rower doposażyć. Ten rower będzie świetną bazą do tego. Akcesoria oczywiście możemy dokupić sobie zawsze później, tutaj nie ma kwestii, że musimy to od razu, nawet mało tego, możemy sobie pojeździć na takim rowerze troszkę czasu i zobaczyć, czego tak naprawdę potrzebujemy. Osobny materiał o akcesoriach jeszcze będzie, więc tutaj tylko o tym wspomnę, ale mówię, możemy tutaj zamontować błotniki, możemy zamontować bagażnik, mamy wszelkie maści montaże miejsca na to wszystko. Tutaj nie będzie problemu z możliwością dostosowania tego roweru do siebie. Jeżeli uznamy, że pozycja na tym rowerze nam nie odpowiada, potrzebujemy bardziej wyprostowanej bądź pochylonej. Tutaj, tak jak wcześniej wspominałem, możemy też dokupić element ten personalizacyjny w postaci regulowanego mostka przy kierownicy i tak dalej, i tak dalej. To są najbardziej takie modyfikowalne rowery pod tym kątem. A więc drugą grupą osób będą ci, którzy szukają taniego roweru, dobrej bazy pod przyszłą rozbudowę i personalizację. To by było na tyle. Bardzo dziękuję serdecznie za spędzenie tego czasu z nami. Mam nadzieję, że Wam się materiał podobał. Jeżeli tak, zapraszam do zostawienia łapki w górę. Po więcej tego typu treści oczywiście zapraszam na kanał. Jak zacząłem, tak i też kończę. Zapraszam do subskrypcji. Ja tymczasem się z Wami żegnam. Mówił do Was Kuba. Trzymajcie się ciepło. Cześć!